Kolejny odcinek u Rockiego Doggiego, baby! I witam was po raz kolejny oczywiście w Poppy Playtime. Tak, miał być dzisiaj inny odcinek, bo sobie tak zaplanowałem z zupełnie innej gry, żebyśmy aż tak nie ciągnęli tej kolejki z Poppy Playtime bez przerwy. Wczoraj wieczorem wyszedł nowy mod, który bardzo, bardzo chciałem ograć jak najszybciej się da, żeby wam to pokazać. Jest to mod związany z Bendym, z gry Bendy and the Ink Machine bodajże. Twórcą moda jest FullTiltOn. Oczywiście link do jego kanału znajdziecie poniżej w opisie. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, jak zwykle like, like, razy dwa. Oczywiście komentarzem dnia, niech dzisiaj będzie hashtag Bendy, a my dzisiaj robimy, myślę, że z 2,5 tysiąca łapek to będzie taki spokojny wynik. I w sumie póki jest okazja, ja was zapraszam na swojego Instagrama. Ogółem, tam za dużo nie wrzucam, czasem ewentualnie jakieś relacje, może zacznę coś wrzucać w zależności od tego, jak ciekawe życie będę prowadził, XD, ale mamy już prawie 1000 obserwujących, więc zapraszam was, zróbmy przynajmniej ten 1000 obserwujących, zobaczmy, jaki wynik zdołamy zrobić. A my zaczynajmy, jesteśmy w grze, menu, nic się tutaj nie zmieniło, kliknijmy sobie play, tak samo tutaj ta sceneria tak samo się nie zmieniła. Zobaczymy może, czy filmik się chociaż w jakimś stopniu zmienił. Nie, filmik jest ten sam, dlatego ja sobie przeskipuję, czyli komenda slow-mo na 10, tak jak zwykle. No i okej, wylądowaliśmy z powrotem, ale tak jak widzę, tutaj też na razie na samym początku nic się nie zmieniło, więc od razu, że tak powiem, speedrunujmy całą rozgrywkę. Czy tutaj coś dostaniemy nowego? Może filmiki jakieś będą nowe, czy nie? To pewnie będzie znowu przedstawiające to samo. Tak, dobra, to też slow-mo na 100 zróbmy. Jak błyskawica będziemy sobie biegać. O! Zmieniło się coś. Mamy dodatkowe narzędzie? Aż jestem ciekaw. Slow-mo na 1. Nie, to jest to samo praktycznie to, co zwykle mieliśmy do tej pory. Oczywiście. Destroy target. Nienawidzimy plakatów <laughs> z Poppy związanych. Dobra, czyli jeżeli nic się tutaj nie zmieniło, jeszcze mogę to odtworzyć i zobaczyć, czy tutaj coś będzie nowego, ale chyba nic się nie zmieniło.
At the Playtime Co. Toy Factory.
To nie mamy co tutaj stać, chodźmy po prostu dalej.
You're seeing this, then you're trespassing. Where, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent we also pride ourselves.
I cyk, otwieramy. I czy będzie Bendy? Jest! Uuu, nice! Ale on wygląda dobrze w tym modzie, powiem wam szczerze, 100 razy lepiej niż w tym wypadku Elmo na przykład, czy Kissy Missy, chociaż wiadomo, Kissy Missy to było tylko podmiana kolorów. Ale wow, tutaj się twórca postarał. No, troszeczkę główka wystaje, Zabawki pozostały powiedzmy te same, ale wersja niebiesko-czarna Huggy'ego Wuggy'ego troszeczkę mnie przeraża. Wiem, że się na mnie patrzysz. <laughs> Nie, ładnie wygląda, naprawdę. Od środka oczywiście no nic ciekawego mieć nie będzie. No tutaj grafiki po kolei dalej to są związane akurat bezpośrednio z Poppy Playtime. No wiadomo, że tutaj będzie niestety Huggy Wuggy. Tutaj powiem szczerze tak. Siedziałem troszeczkę w plikach gry. Sam próbowałem, że tak powiem, pobawić się w tworzenie modyfikacji na przykład tekstur. Chciałem zamienić teksturę pudełka na swoją twarz albo twarz Admirosa, ale nie, za nic mi to nie wychodziło, po 3 godzinach zrezygnowałem, więc wierzę i z informacji z internetu, że ciężko jest modyfikować tę grę. Dlatego to, co mamy, no to i tak jest bardzo fajna rzecz. No i to jest ten sam moment co zwykle, czyli Bendy znika od tak z dupy. <laughs> No okej, to teraz zobaczmy, widzę tam łapkę, ale to chyba jest łapka Huggy'ego, więc przenieśmy się może. Ta, to jest niby łapka Huggy'ego, w sensie sierść jest, łapka nie, a tutaj mamy dziwną fuzję, znaczy może nie tyle fuzję, ale nie, to jest Huggy w wersji ciemnej, takiej czarno-niebieski tym razem. Ja walę, jak to źle wygląda. Okej, teraz powinien się on tam wyłonić, jak tylko wezmę, otworzę te drzwi, tak. I jak przejdę tutaj, to on powinien się tam pojawić. Tak, już się pojawił. Dobra, zobaczmy, czy... No nie, no znowu to jest... To nie jest on! Co jest z Bendym nie tak? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ja to wszystko poprawnie zainstalowałem. I tak naprawdę tylko mu się usta zmieniają. <laughs> Kurde, ale i tak jest creepy, jakby nie patrzeć. No dobra, nie ma co. To może już powoli przechodźmy do sceny finałowej, prawda? Okej, jeszcze taka przypominajka, bo nie każdy wie, jak rozwiązać tą zagadkę. Trzeba chwilkę posiedzieć. Mianowicie musimy pamiętać, że tutaj są słupy, które no niestety nam przeszkadzają, więc najlepiej jest po prostu tutaj stanąć, przejść sobie, obtoczyć w taki sposób pierwszy słup, w taki sposób drugi słup i już mamy wszystko z głowy. Tego nie tykamy, bo możemy na tą stronę przenieść, ale zostawiamy tak, jak jest w oryginale. I drugą łapką cyk, wszystko mamy, to jest bardzo łatwe. Ej, z tego co zauważyłem, jest inna zabawka zupełnie. Wtedy mieliśmy coś a la pszczółko pieska, coś takiego, a teraz jest, nie wiem, Goofy? Taki miniaturowy Goofy. Ale dobra, weźmiemy cię. Jak ty wyglądasz w ekwipunku? A, to wyglądasz z powrotem jak taka pszczółka. <laughs> Dobra, to nie zostało nam nic innego, jak już kliknąć tutaj, zostawić naszą zabawkę, czyli tego Goofiego. Nie wiem, o co z nim chodzi. No i lecimy. Witaj, Bendy! Wow! No nieźle. Troszeczkę inny, ale pierwsze co chcę zobaczyć, to oczywiście jumpscare. Chodź!
Ja walę. Kurczę, mimo że już gram w tą grę enty raz, to i tak ten dźwięk, prawda, ta animacja, to wszystko, no to działa dalej. Dobra, to my pouciekajmy przed Ink Bendim w takim razie. O, okej. Taki bardziej grafitowy on się wydaje, taki szary, prawda, ale mógłby być bardziej ciemny. Dobra, jak on tu będzie wyglądał? Mam nadzieję, że nie będzie tutaj Huggy'ego bezpośrednio, tylko on jako on. O kurde. Biegnie? Biegnie. Biegnie za nami. Dobra, lecimy. Nie mam co się aż tak zatrzymywać. Biegnie, idzie. Ha! Kurde. Okej, to było tędy, to było tędy. Boże, ja już z tydzień nie grałem jakoś. I już trochę pozapominałem. Siema! Co tam u ciebie? Troszkę za blisko. Okej, zamknął. Cześć! <laughs> Ciekawe, czy mógłby mnie tak złapać. Oj, ciekawe. Kurde, goni mnie. Ej, no dobrze to wygląda. Naprawdę dobrze zanimowane też. No co tam? Ale było blisko, ale było blisko. I okej, okej. Zatrzymujemy. Zrobimy spowolnienie na 0,4 powiedzmy. I zobaczymy sobie animację spadającego Bendiego. O tak, Ink Bendy nie żyje. Kolejny antagonista już rozwalony. Nieźle, kolejna postać. Huggy Wuggy, Kissy Missy, Elmo i Ink Bendy. Nice. I spadniesz w przepaść tak jak reszta. No, mam nadzieję, że ty się w chapterze drugim nie pojawisz. <laughs> I leci w dół. Dobra, on będzie sobie tak spadał w nieskończoność, jak tamte pudła na samym dole. A my sobie mkniemy do samego końca. Zobaczmy, czy coś tutaj się zmieni. Wezmę sobie slow-mo na jedynkę. Czy końcówka może będzie inna? Czy ktoś inny będzie za Poppy? To mnie ciekawi. Dalej mnie te drzwi tutaj triggerują z tą szafą. Tam będzie chapter drugi na pewno. Jak nic. I czy będzie Poppy? Chodź no tutaj. What? A co to za zabawka? To nie jest Poppy. Czym ty jesteś? Ej, ja naprawdę nie kojarzę. Okej, ja w Bendiego praktycznie nigdy nie grałem. Może z 5 minut kiedyś patrzyłem jakieś filmiki, ale nie kojarzę. Może sobie podlećmy tak troszeczkę przez te szklane drzwi. Wow! Inny zupełnie model. No dobra, to otwieramy.
Wow, to było dziwne. To było dziwne, ale okej, przynajmniej...
My case.
No, to niby mówi Poppy, ale dobrze, przynajmniej to nie było w 100% tylko zmiana modelu Huggy'ego na Bendiego znaczy się, więc chociaż tyle. Ciekawi mnie, co była za postać. Jeżeli kojarzycie, to dajcie znać w komentarzach. A my jeszcze obejrzymy bardzo krótki klip, mianowicie prosiliście mnie w komentarzach, żebym obejrzał intro ten filmik, ale od tyłu, bo ponieważ iż możliwe jest zawarta jakaś tajemnicza informacja. Zatem 40 sekund zaczynamy. O! Dobra. Czyli jak nie ma napisów, to oznacza, że bełkotanie. Okej. Okej. Faktycznie coś jest na rzeczy. Znaczy powiem szczerze tak, to może być troszeczkę przesada ewentualnie, że ludzie doszukują się naprawdę wszystkiego i co tylko się da, ale no niektóre frazy tutaj faktycznie troszeczkę przypominały to, co mieliśmy na dole z napisów, prawda? Więc wow! Może coś być jeszcze ciekawego do odkrycia w Poppy Playtime. No okej, to my kończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, 2,5 tysiąca łapek w górę to dzisiejszy cel. Ponadto hashtag BENDY w komentarzach, jedziemy z tym. No i oczywiście zapraszam was na mojego Instagrama, zobaczymy, czy coś tam będę robił. No i co, w międzyczasie zapraszam was do wszystkich jeszcze innych moich poprzednich filmików z Poppy Playtime, jeżeli coś ominęliście. A ja za dzisiaj dziękuję, trzymajcie się, hej hej!